Ja?
Witam was.
Witam i pozdrawiam was dzisiaj. Mam zielone.
Tak, dzisiaj ma zieloną brodę. <laughs> I w końcu mikrofon przypięty do brody.
Jak choinka. Dobra. Spaß beiseite. Gehen wir weiter.
Tak, dotarliśmy do tego momentu, do którego się nigdy nie spodziewałem, że dotrze. Kiedyś dawno, dawno temu często pytaliście, pokaż swój dom od środka, jak mieszkacie, pokój. Ja sobie wtedy tak pomyślałem, mówię, kurczę, nie chce mi się sprzątać wszystkiego. Nie będę tego pokazywać. Mówię, powiem, że zrobię to, jak dojdziemy do stu tysięcy subskrypcji, to wtedy nakręcimy dom od środka. Mówię, tak, nigdy do tego nie dotrzemy, więc nie będę musieć tego robić. No niestety przeliczyłem się, bo dotarliśmy do tego szybciej niż myślałem, bo to niecałe dwa lata chyba minęło. I dotarliśmy do tego miejsca, gdzie jesteśmy teraz. Dotarliśmy do stu tysięcy subskrypcji. Czego bym się nie spodziewał. Ostatnim momentem jakoś to strasznie szybko przeleciało. Bo tak stało, stało, mówię, a to jeszcze czas, mówię, dwa, trzy lata mamy jeszcze czas, zanim będziemy to robić. Że trzeba będzie wszystko posprzątać, przygotować, bo to człowiek nie ma czasu. No coś się robi, tutaj filmy się składa, czy na dworze się robi, to tu się coś rzuci, tu jakieś ubranie się rzuci, tu zostanie coś ten tego i to tak się zbiera później wszędzie. No i tym oto sposobem cały dzień dzisiaj poświęciłem na to, żeby oczyścić dom. <laughs> I tak jeszcze nie jest idealnie, ale najgorsze zrobiłem.
Ale nasz dom nie jest, muze- nie jest muzeum. My żyjemy tutaj.
Dokładnie. Tak jest.
I kiedy jest tak sterylne tutaj u nas, ja nie czuję w domu, naprawdę nie. Ja potrzebuję taki chaos.
Dokładnie. Także dziękujemy wam wszystkim za to, że dotarliście z nami aż tak daleko. Że to taki rozmiar osiągnie, nie wiedziałem.
To, zna to znaczy, dziękuję wam bardzo. On sprzątał dziś dom. <laughs> Jak każdy tygodnie on robi to, ale, bo e, mój praca jest na dwór i dlatego mam również brudne palce, bo już byłam na dwór i on mówi, chodź, e, robimy filmik. Okej, dobra, ale z brudne paznokci i to mnie interesuje.
Tak, bo zawsze mówicie te brudne pazury, a to czasami były jej pazury na tych filmach. <laughs>
<laughs> O, taki lach od ciebie, taki dreckige lach. O,
<laughs> Taki diabelski śmiech to był.
no tak jest.
<laughs> Także jest, jest wesoło. Zobaczymy, jak daleko jeszcze zajdziemy. Powoli, bez ciśnienia, pomalutku do przodu. A jak się cała sytuacja rozwinie na wszystko, to jeszcze nie wiemy. Jak długo jeszcze też tu będziemy, też nie wiemy. To jest wszystko tak o, wisi w powietrzu, że tak powiem. Ale póki jeszcze jest, to możemy jeszcze korzystać. Także zapraszam Was teraz na filmik z naszego domu.
Psst, bo zaraz krasnoludki e, worden wakker.
Obudzą się. <laughs> Także tak to wygląda od zewnątrz. Teraz jeszcze nie jest zarośnięte, bo tutaj jak widzicie, mm, wiszą takie pnącza różne na domu, które oczywiście się zazielenią i to w tym roku się pewnie jeszcze bardziej rozrośnie, także powinno już być teraz zarośnięte całe tutaj, całość, także będzie idealnie, bo już wtedy domu praktycznie wcale nie będzie widać. Będzie tylko jedna wielka zielona płachta, która tutaj przed nim jest, a że sam też jest zielony, także będzie spoko. Tutaj mamy wejście do środka, pralnia <laughs> na zewnątrz, stara frania, woda oczywiście deszczówka z tak zwanej beczki, która tutaj idzie do środka. A z drugiej strony dom wygląda troszeczkę inaczej, ponieważ z drugiej strony ma tylko jedno małe okienko i u góry jest okno i w sumie przed tym jest też drzewo na opał, które tak specjalnie zbudowałem w takiej formie, takiego jak gdyby U, po to, żeby nie zasłonić sobie okna tutaj, a żebym jednak mógł dalej tutaj drzewo składować. Bo tak po prostu straciłbym też i troszeczkę miejsca, a to miejsce było potrzebne, bo jak widzicie, tutaj jest pełno drzewa, ponieważ trzeba się ogrzewać jakoś w zimie, żeby nie zamarznąć w domu. <laughs> To nie jest takie proste, że się odkręca tylko guzik centralnego i już mamy ciepło. Tutaj wygląda sytuacja troszeczkę inaczej. <laughs> W środku mamy werandę, w której jak zwykle urzędują psy, koty. <laughs> Że to jest wejście do naszej chaty.
Następnie jest wejście do chaty. Także tędy się wchodzi do środka. U góry siedzą koty. Zresztą koty tu wszędzie siedzą, nie tylko u góry, bo siedzą i w pokoju, i na zewnątrz. Wszędzie są koty. <laughs> E, tam są u góry takie spiżarnie na zioła. To już wam kiedyś pokazywałem, jak tam wygląda ten film. Tutaj u góry mniej więcej powinien chyba myknąć teraz o tych ziołach, jak suszę zioła i tak dalej. To to w tym było. Tam z tyłu po prostu jest e, na drewno. Zresztą możemy wejść. Jest kibelek i masa drewna, którym się tutaj opala cały czas. I tam się to ciągnie. Tam też same drewno. To jest po prostu zapas drewna, żeby nigdy nie brakło, żeby zawsze było ciepło w domu. <laughs> Tam jest e, spiżarnia, ale tam jest taki burdel, że aż e, szkoda otwierać tych drzwi. <laughs> Tam jest wszystko po prostu nawalone, warzywa, owoce, wszystko na kupie leży, przejść nie idzie. Dobra, no to wchodzimy tym razem do jaskini lwa. O, jest i lew. <laughs> Dobrze. Przejdźmy sobie. Normalnie widzicie zawsze to. To jest taka jedna część, którą zawsze widzicie w filmach, która wam się zawsze pokazuje. Tak, oczywiście tego jest więcej. To nie jest do końca posprzątane. Troszeczkę, no dobra, żebym nie kłamał, troszeczkę posprzątane jest, ale tu się żyje. To nie jest muzeum tak zwane, czyli tylko my tu po prostu żyjemy. To jest pokój, w którym my tu po prostu wszystko praktycznie robimy, co mamy robić, w którym żyjemy na co dzień. I tak to po prostu wszystko wygląda. Tu jest piec, w którym się czasami pali. Teraz już się nie pali, bo już jest ciepło.
Stoi na nim stara patelnia, która czasami się w przepisach przewija, którą widzicie. Piec jest bardzo stary, on jest dosyć szeroki, to, to, to idzie z tamtej strony, o tu, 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 tam jeszcze się chleby piecze i tak dalej w tym. No ale myśmy tego nigdy nie odpalali, nigdy żeśmy tego nie sprawdzali, no bo nie piekliśmy praktycznie nigdy chlebów. Kiedyś na samym początku, jak żeśmy się wprowadzili, ale to mieliśmy taką maszynę do pieczenia chleba i to wtedy tym się to robiło, ale tak ogólnie to nigdy tego nie robiliśmy. E, tutaj jest stanowisko numer jeden, tutaj siedzi żona, tutaj ogarnia wszystko, maile, odpisuje i tak dalej, i tak dalej. <laughs> To jest nasza kuchnia, oczywiście ten kaktus, jego trzeba zawsze cofać, jeżeli robimy jakieś filmy, gdzie jest blender, czy jeżeli używamy blendera, ponieważ on tu tak stoi, bo na razie nie ma za bardzo go gdzie dać. Tu jest krzesło, gdzie można sobie usiąść i tu można sobie coś zjeść, można się napić, bo czasami nie ma po prostu miejsca na stole. A czemu miejsca nie ma na stole, to zaraz zobaczycie. Tu mamy nasze centrum, można powiedzieć, stąd oglądamy różne wykłady i tak dalej, i tak dalej. Także to tutaj działa przez kompa. Możemy też jakichś innych pooglądać, jeżeli ktoś z Was wysyła nam jakieś filmiki, żebyśmy zobaczyli. To też przez to oglądamy, ponieważ po prostu ten komputer, który tu jest przy biurku, ten jest zajęty. On tam się robi rzeczy na kanale i ja mam mój drugi komputer przy sobie, ponieważ ten jest żony, a mój stoi tam dalej na stole, ale to za chwilę do tego przejdziemy. Także tutaj wszystko ogarniamy, wszystko tutaj chodzi. No, mamy taką zwykłą półkę, starą, kredens tak zwany. To jest nasze centrum wodne na środku, które robimy prasa do oleju. Wyciskarka stoi akurat teraz w spiżarni, ta pozioma, ponieważ brakło miejsca, także robię tam sok. Tu mam pionową, postawioną tam z tyłu, stoi. A tutaj mamy, co tutaj mamy? Tutaj mamy do wody, całe zakurzone, tak jak robimy herbatę, to jest po prostu takie coś łatwiejszego, że tutaj pięć litrów od razu za jednym zamachem mogę temperaturę ustawić, ponieważ do ziół robię sobie zawsze wodę osiemdziesiąt stopni, nie cieplejszą. Także tutaj mam termometr wbudowany i mi to idealnie pokazuje, ile tej temperatury jest i taką po prostu wodą to zalewam sobie. Także tego używamy. Mamy stację do monitoringu e, wilgoci w domu po prostu, żeby nie było za wilgotno, na to trzeba zwrócić uwagę, ponieważ to jest dom drewniany, inaczej by nam się tutaj mogła pleśń zagnieździć, co już raz miało miejsce. Tu jest szafa, Tu jest łazienka, ponieważ my mamy wszystko w jednym pokoju. Także tu jest nasza łazienka. Tu się można okąpać. <laughs> Tu jest nasz zlew, można powiedzieć, bo tu jest woda taka, nie mamy normalnego kranu, także w domu, że mamy, tu jest nasz zlew, to się napełnia wodą i tu można sobie łapy umyć. To jest nasz włącznik do wody. <laughs> Tędy się włącza, wy, wy macie takie kręcące, ja mam taki włącznik do wody i tu mi woda wychodzi przez wąż, który jest w tym wszystkim. No i te szampony od pani Eli, które używamy i tak dalej, i tak dalej. Sól himalajska, która idzie do wody. Okna stare, jak najbardziej. Takie jak były, nic nie zmienione, tylko wymalowane, przerobione. Tutaj mam otwarte, tylko żeby jest zabezpieczone, żeby mi tutaj koty nie czmychły na zewnątrz. Na to trzeba zwrócić uwagę. No, są starej jakości okna, nawet popękane. Także jest i przewiew, <laughs> bo tu jest dziura w tym oknie. Także spoko, po prostu tu je przerobiłem na takich zwykłych zawiasach, ponieważ one nie były otwierane, je się wyciągało całkowicie. A że mi się cały czas nie chciało z nimi chodzić, bo się bałem, że je stłuczę co roku i troszeczkę korniki tam gryzą już, ale na razie jakoś będzie. Także mówię, po prostu wezmę i dorobię zawiasy, żeby z nimi nie biegać tam i z powrotem, żeby można było normalnie okno otworzyć. O. I wtedy jest gitara. Dobra. Do sypialni, tu jest zatem jest sypialnia, to na końcu. A tu już jest moje, można powiedzieć, stanowisko. Tutaj ja siedzę, niestety, <laughs> na tym fotelu i tutaj po prostu pracuję cały czas, żeby było. I zawsze jest herbatka ziołowa w pogotowiu, którą się pije podczas pracy. Sól, żeby można było coś przegryźć, żołądek zakwasić ewentualnie. Przy tym telefon obok. Kolejna półka z książkami i olejkami, wszystkich, których używamy. A czemu nie ma miejsca na stole? No właśnie, czemu miejsca na stole nie ma? Tego też nigdy nie widzicie. Nie ma miejsca, ponieważ stół jest pełny roślin. Tego po prostu nie widzicie na filmie, ponieważ kamera jest bodajże zawsze mniej więcej coś w tym stylu ustawiona, a no stół jest pełny. <laughs> To, co ostatnio dymiło, też pytaliście, to jest drugi dyfuzor, bo tu mamy jeden, a tam mamy w kącie drugi stać. Są dwa dyfuzory, które używamy obydwa. Już tamten teraz wody brakło. To cały czas sobie tutaj chodzi. Także jeszcze raz. Biuro. <laughs> Jadalnia, gdzie mamy tam. Łazienka.
Część kuchni. Salon. Tu gdzie mamy komputer, drukarka. Tam możemy oglądać filmy. Kuchnia. <laughs> Sypialnia była z tej strony. Tam jest sypialnia. Za tym. No wiadomo, kuchnia. Drugie biuro. <laughs> Palarnia, czy jak się to nazywa, nie wiem. I oczywiście biblioteka. Tego też jeszcze brakowało, ale to jest tylko jedna część biblioteki, bo jak widzicie, tu jest biblioteka, książek cała masa. Eee, tu jest druga część biblioteki, też książek cała masa wszędzie. Trzecia część biblioteki, również pełno książek wszędzie. Także jak widzicie, jest tego sporo. Od niedawna mamy też nowego mieszkańca, piesio, <laughs> który się do nas wprowadził. Także będzie wesoło jak podrośnie, ponieważ to jest duży pies, to nie jest mały pies. No i tak to wygląda tutaj. Także jak widzicie, mamy bardzo dużo rzeczy na bardzo małym terenie. Ten pokój, on ma trzydzieści metrów kwadratowych. A teraz popatrzcie, co tu wszystko w nim jest. No oczywiście jeszcze jest zmywarka, której nie mieliśmy. Nie wiem, chyba z dwa lata ją mamy dopiero. Udało mi się kupić używaną, bo to nie jest taka zwykła zmywarka. To jest zmywarka, którą można wziąć praktycznie na camping, bo jak widzicie, tu jest zbiornik na wodę i napełnia się ją z góry i do dołu spływa wszystko wiadra, wiadra. E, czyli nie ma podłączenia, ponieważ ja nie mam podłączenia do normalnej wody z kranu. Także nie mógłbym zwykłej zmywarki podłączyć tutaj, tylko to jest jedyny model, który mi się udało znaleźć, który miał taką opcję, że można go po prostu z góry napełnić i on sam będzie sobie robił wszystko. Bo zwykłej zmywarki bym tutaj nigdy w życiu nie podłączył, ponieważ nie ma ani dopływu, ani odpływu wody. <laughs> Wszystko trzeba przynosić i wynosić ręcznie. Jeszcze tutaj zapomniałem wam pokazać nasz sufit. To jest nasz sufit. Ten sufit zajął mi osiem miesięcy roboty. O, to jest doświetlenie do kamery. To było osiem miesięcy roboty, żeby zrobić taki sufit. O tym kiedyś już film był, ale postanowiłem, że go wam tak jeszcze na szybko pokażę. To wszystko sam robiłem. Są różne rodzaje drzewa. Oczywiście to na żywo wygląda całkiem inaczej, bo ta kamera tutaj nigdy w życiu nam nie odda tego całego koloru, który tutaj właściwie jest i wszystkiego. No ale próbujemy. <laughs> Także taki sufit, dosyć oryginalny. Tu u góry na balku jest jeszcze data, tylko ją nie widać, bo ona jest teraz zamalowana. Nie, czekaj, źle pokazuję. Tam jest data. Tam, tam widać. Jest takie cyfry są wyszkrobane. I tam było tysiąc dziewięćset pierwszy rok. To jest data budowy tego domu, bo kiedyś to na balku ryto. Także no, już troszeczkę latek ma domek. Ciężko się to filmuje do góry, nie patrząc pod nogi, bo się można zabić. <laughs> To kiedyś było na domu. Sam zrobiłem, ale później to przeniosłem tutaj. Także tak wygląda jeszcze sufit. No to są właśnie te lampy dla roślin, które tak na fioletowo świecą. To są specjalne lampy, żeby po prostu roślinki lepiej rosły. No i ostatnią rzeczą to jest po prostu łóżko, gdzie śpimy. W sumie nic zbytnio ciekawego. Jest jeszcze trochę książek, czyli kolejna część biblioteki, która tutaj u góry po prostu leży. Tutaj też trzymamy bardzo dużo różnych książek i po prostu sobie tutaj śpimy. Także tutaj jest nasze miejsce odpoczynku. To jest ostatni kawałek domu. Także jak widzicie, my wszystko mamy praktycznie w jednym pokoju. Także widzieliście teraz już nasze całe królestwo od środka, w którym się poruszamy. Nie ma tutaj zbytnio jakiegoś mocnego luksusu, ponieważ tak jak mówię, w piecu trzeba palić, wodę trzeba pompować elektrycznie przez wąż do tego, wodę trzeba grzać, jak się chcemy umyć, nie mamy bojlerów, nie mamy takich rzeczy różnych. Normalnie woda ma około siedmiu stopni, jak przychodzi tutaj ze studni prosto do domu, no to w takiej ciężko się raczej umyć, ale jest to możliwe, da radę. Także tak to wszystko po prostu tutaj wygląda. Mamy to troszeczkę muzealnie, może i powiedzieć ktoś zrobione, ponieważ jest dużo różnych takich i dekoracyjnych rzeczy, które mamy. Ale po prostu lubimy czuć to ciepło tego domu od środka. To jest dom z tak zwaną duszą. To nie jest sterylne pomieszczenie nowoczesne, gdzie wszystko jest białe, wszystko jest kwadratowe, każdy blat równiutki, wszystko przysunięte, te białe sztuczne światło, które jest w tym wszystkim, to nie, to ja bym się tam tak czuł praktycznie, jakbym był w jakimś szpitalu pewnie. Tak bym się wtedy czuł w takim mieszkaniu, to nie jest nic dla mnie. Dla mnie musi być ciepło, dusza i kolor, całkiem inne światła. My tutaj mamy ciepłe światła. To nie są jakieś takie martwe światła, jak ja to mówię, bo ja się źle czuję w takim, no to oczy szkodzi.
I ja wiem, jak to czuję żyć na taki sterylny dom.
I ja nigdy nie chcę mieć to z powrotem. Ja preferuję jak co to my mamy teraz i mnie interesuje, czy jest chaos, czy nie. Dla mnie jest, my żyjemy tutaj i co inni ludzie myślają od jak jest tutaj u nas. Wiesz co? Wy wiecie, ale ja nie chcę mówić ten <laughs> słowo teraz.
Tak. Także mieliście mały spacerek po domu. Także mamy jeden pokój, a wszystko w nim w środku.
Ale również um, to jest mała wiadomość ode mnie, ale bo wy wiecie, ja pytałem on albo on chciał mówić to na ten mały kanale, który był prezentowany przez nas.
Aha, będziesz, no zapomniałem jeszcze to.
Tak.
No i życzymy wszystkim małym kanałom, które również nas oglądają tutaj, kibicują, żeby wam też jak najszybciej to poszło, żebyście jak najszybciej się wybili do góry i przede wszystkim, żeby wam ta platforma nie zrobiła tak zwanej kreski pod spodem, jak to u nas zrobiła. <laughs> Ale to już wszystko zależy od tematu, jakim ktoś się zajmuje. Bo to jest chyba najważniejsze tutaj w tej kwestii.
Tak jest, bo ja, ja mam takie duże plany na mój głowę, co ja chcę mówić na filmików, również na mój kanał. Ale zabronione, bo kiedy ja mówię, co ja chcę, ja mam za darmo urlop.
<laughs>
Na wodę i chleb, chleb nie jem i tam woda tam też nie jest. To jest syf.
Tak.
I dodatkowo ja chcę żyć tutaj, w Polsce i nie w Holandii albo w inny kraj. Ale e, ja nie mówię, ja nie mogę mówić, nigdy jest nigdy, to wiesz, co ja chcę mówić.
Tak jest, nigdy nie mów nigdy, dokładnie. Bo jutro będziemy w Holandii, prawdopodobnie. <laughs> Jak tak dalej pójdzie, bo to nigdy nie wiadomo.
Statek albo pływają na drugi.
Nie, na rowerze pojedziemy. <laughs>
<laughs> Okej. Dobra.
Dobra, także tym akcentem kończymy. Dzięki wam wszystkim jeszcze raz za tą całą pełną setkę. No niestety setki nie wypiję sobie na to, ponieważ nie używam nic procentowego. Także popiję to po prostu setką soku marchwiowego na przykład. Albo nie, jabłkowego sobie strzelę. O. Także tyle na dziś. Pozdrawiam was. Trzymajcie się. Hej.
Do następnego razu i proszę bardzo, pamiętajcie, nasze zdrowie w nasze ręce. Pa!